Waldek, to teraz, żeby opowiedzieć wszystkim tym, którzy prowadzą biznes, ale trochę nie po Bożemu. Jak się prowadzi biznes po Bożemu? Co to znaczy prowadzić biznes po Bożemu? Rób, synu, pieniądze po Bożemu, tak mówiły babcie nasze kochane.
Ja wspominając i wracając do tego ośrodka San Damiano, to gdzieś tam nabrałem różnych takich no, wartości, które dają mi też trzeźwość, które dają mi szczęście, które dają, dają mi spokój, nie? Między innymi te wartości chrześcijańskie, franciszkańskie, takie jak uczciwość, pracowitość, otwartość dla ludzi, dobroć, a więc ja się tym, ja się tym kieruję, prawda?
Czyli coś, co zaszczepiono w ciebie, żeby odbudować twoją tożsamość, ty przeniosłeś to także na tą kanwę biznesową.
Tak, na grunt, na grunt, na grunt firmowy, tak? A więc tu, tutaj się kierujemy takimi, takimi zasadami. Jesteśmy firmą uczciwą, zawsze pomagamy klientom, a więc nikt z naszych klientów nie zostaje, że tak powiem, bez, bez pomocy. Jeżeli coś się dzieje, pomagamy.
Mhm.
No nie jesteśmy, jesteśmy tylko ludźmi, prawda? Mamy bardzo dużo tych inwestycji, czasem coś się zadzieje, ale to dzwonimy do klienta, naprawiamy i generalnie nigdy nikogo nie zostawiliśmy z jakimś tam, nazwijmy to, fuck-upem, tak? Tak zwanym.